Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i nie przewijaj tego wstępu, ponieważ jest on bardzo ważny. Otóż otworzyłem drugi kanał, na którym to prowadzę content kryminalny, więc jeżeli lubisz tematykę kryminalną, to ten kanał jest idealny dla ciebie. Prowadzę tam kilka serii, począwszy od historii i wywiadów z osobami porwanymi, czy też seryjnymi mordercami, do oryginalnych taśm F B I, które pokazują, jak wyglądają prawdziwe przesłuchania oraz jakie sztuczki stosują detektywi. Także wpadnij w pierwszy link w opisie, zasubskrybuj drugi kanał, a pod tym filmem napisz dałem suba, a ja przypnę ci serduszko. Także już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Pierwsze nagranie pochodzi od użytkownika TikToka, Diego Spicer. Mężczyzna kręci telefonem swój korytarz. Przez pierwsze kilka sekund filmu nic się nie dzieje. Jednak po krótkiej chwili udaje mu się nagrać to. Za drzwiami widzimy coś przypominające włosy. Jednak gdy mężczyzna podbiega do drzwi, za nimi nikogo nie ma. Do dnia dzisiejszego nikt nie potrafi wyjaśnić tego nagrania, a sam Diego nie ma pewności, że jego dom nie jest nawiedzony. Następne wideo zostało opublikowane na TikToku przez użytkownika Ola Nabas Lamniat. Film został najprawdopodobniej nakręcony w Indonezji. W materiale możemy zobaczyć chłopaka, który eksploruje jakiś opuszczony budynek późno w nocy. W dodatku jest zupełnie sam, co nie jest zbyt dobrym pomysłem.
Lemah. Yuk, yang katanya ada sosok ibu terhebat. Innalillahi. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, bau anjing. Goblok. Bau, bau, ya Allah, Kang. Wah. Innalillahi, ya naon, wa. Gue nyium bau, bau, wa. Gue nyium bau, wa. Sumpah, wa. Astagfirullahaladzim, wa. Di bawah ada suara geblukan lagi. Di bawah ada suara geblukan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita adu mekanik. Kita adu mekanik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Czym lub kim jest ta postać, która w bezruchu spogląda na TikTokera? Czy ma ona dobre zamiary, czy jednak w planach miała uczynić coś złego? Niestety odpowiedzi nigdy nie poznamy, bo zaraz po tym nagranie się kończy.
Kolejne nagranie również pochodzi z TikToka i zostało opublikowane przez użytkownika C W S M. Nagranie rozpoczyna się od momentu, gdy mężczyźni wchodzą do pokoju z kamerą noktowizyjną, gdy nagle nagrywają to.
空気悪い。ちょっと待って待って、人、人、人、人、人、人、え、待って、黒い黒い。あ、そこそこそこそこ、待って。あ、ここえ、え、待って、いる、いる、いる、絶対いる、絶対いる、映して。はい。こここ、待って、く黒い、おと、男、男、待って、人が、人が、人が。あいつじゃん。ちょ、ちょ、しゃ、しゃべれる、しゃべれるか、いるかなまだ。あ、あ。
W pomieszczeniu możemy zobaczyć dziwną, wysoką postać. Mężczyzna po zauważeniu jej próbuje zbiec na dół, jednak cofa się, a postać widoczna ułamek sekundy wcześniej znika. Czym była ta przerażająca postać? Jeżeli masz jakieś swoje teorie, możesz podzielić się nią w komentarzu. Czwarte nagranie na naszej liście pochodzi z kanału YouTube Mad Jenny Stories. W filmie możemy zobaczyć ochroniarza na nocnej zmianie, który nagrał coś strasznego.
Sial betul lah. Terbuka lagi lah pintu. Panas betul. Baru tadi aku tutup balik. Terbuka balik lah. So kita pergi check balik. Sial betul, aku baru tutup tak sampai berapa minit. Terbuka balik pintu ni. Kita tengok apa yang ada kat dalam. Sial betul. Baru tak baru sampai berapa minit. Terbuka balik. Oi, siapa dalam oi? Kosong. Kosong juga. Astagfirullah. Allah, benda tu.
W pewnym momencie ochroniarz postanowił iść do łazienki, gdzie nagrywa coś przerażającego. Podczas otwierania drzwi zauważa ciemną głowę, która wychyla się nad nimi. To zjawisko tak go przeraziło, że ten postanawia uciec z tego miejsca.
Ostatnie nagranie pochodzi z kanału Extinct File. Jest to krótki fragment ze śledztwa, w którym to Kevin i Camerados nagrali coś ciekawego.
Ok. Estoy grabando. Estoy grabando en este momento en la cámara Night Shot para quedarnos completamente a oscuras, familia. Nos vamos a quedar a oscuras desde este momento. Voy a apagar mi luz. ¿Listo? Ok, apaga tu luz. Vamos a guardar silencio, güey. Ven. Toma el Spirit Talker mientras tú. Uy, acá también. Shh.
Podczas śledztwa w dziurze zauważają świecące oczy i zarys twarzy czegoś, co ich obserwowało. Jak myślisz, coś paranormalnego, czy coś zupełnie normalnego?